Sprawdźmy, kim są na co dzień cosplayerzy z Aiconu.
Udzielam korepetycji z angielskiego.
Jestem menadżerem w McDonaldzie.
Ja chodzę do liceum i na, jestem na biochemii.
Twoi nauczyciele wiedzą, że robisz cosplay?
Aktualnie piszę pracę na temat cosplayu, więc chyba tak.
Głównie to siedzę w pokoju w ciemnicy i rysuję na tablecie.
Jestem zwykłym człowiekiem programistą, typowo. Bing bam bam, bing bam bam, bing bam bam, bum.
Chodzę do liceum jeszcze, piszę maturę w tym roku, a potem zamierzam iść na judaistykę.
Czy twoi nauczyciele i znajomi z klasy wiedzą, że robisz cosplay?
Wiedzą, że robię cosplay, większość z nich bardzo to docenia, wspiera mnie. Moi nauczyciele tak samo też bardzo doceniają to, co robię.
Na co dzień pracuję sobie w sklepie oraz przy sporcie dużo działam, bo to jest też moja druga pasja.
No czasami pompki robiłem, to, to może też się liczy jako sport.
Rodzina, znajomi, współpracownicy wiedzą, że jesteście cosplayerami?
Nigdy w życiu.
Co się kryje pod tą starożytną szatą?
Pracuję w salonie fryzjerskim w Krakowie.
I współpracownicy z pracy wiedzą, że ty robisz cosplay?
Wiedzą. Oprócz pana Pawełka to każdy jest na tak.
Pozdrawiam pana Pawełka.
Na co dzień jestem chińskim gejem, bo studiuję sinologię.
Chodzę do pracy jak każdy normalny człowiek. W wolnych chwilach chodzę na siłownię.
Byczki z siłki i ludzie z pracy wiedzą, że ty robisz cosplay?
Zajmuję się tym już ponad dziesięć lat, więc kawał czasu. Wszyscy mnie wspierają.
Kim jesteście na co dzień w życiu?
Człowiekiem. Perkusistką.
Nikim.
Tylko cosplay, a generalnie nic innego w twoim życiu nie funkcjonuje. Super, to jest marzenie chyba każdego cosplayera w ogóle na świecie. Kto się kryje pod templariuszem?
Przyszły informatyk.
Ja się uczę japońskiego i kocham biologię.
Powiedz po japońsku.
Watashi wa Maya desu.
Brzmi jak anime dziewczynka, super.
Na co dzień zajmuję się tańczeniem, układaniem choreografii momentami. Czasami sama z siebie szyję, rysuję.
W szkole na przykład szyję, więc szyję też czasami cosplaye, a nauczyciele w tym pomagają.
Bo to jest marzenie każdego cosplayera, żeby skończyć szkołę robienia cosplów.
Lubię malować w wolnym czasie. Jestem technik stylista i głównie po szkole szyję.
Zajmuję się tłumaczeniami. W tej chwili w wydawnictwie medycznym.
Ja pracuję w Maku póki co.
Ja pracuję w finansach.
A twoi współpracownicy wiedzą, że robisz cosplay sobie po weekendach?
Może się domyślają z Instagrama, ale nie wiedzą, co to cosplay, więc po prostu chyba uważają, że przebieram się za klauna. Tak naprawdę wszyscy w bankach są trochę dziwni, więc nie, myślę, że to im nie przeszkadza.
Ja studiuję psychologię stosowaną i pracuję w marketingu. Pokazywałem raz ludziom z mojego teamu moje cosplay, wszyscy byli pod wrażeniem, nie uwierzyli, że to ja.
Pracuję w korpo z językiem szwedzkim.
Powiedz coś po szwedzku.
Heter Cheese och denna kon är jättemysig och jättefin ställe.
Na kogo właśnie patrzę?
Uczeń liceum, biolchem.
Architektura krajobrazu technikum.
Nauczyciele, czy oni wiedzą, co wy robicie w weekendy?
Nie, nie wiedzą.
Rysuję dużo, obecnie chodzę na grafikę, na kursy graficzne, pracuję przy jedzeniu, jeszcze robię remont w mieszkaniu, więc dużo się dzieje w moim życiu, a cosplay to zawsze fajne hobby.
Ja jestem na techniku organizacji turystyki, a w weekendy jestem kelnerką.
To ja jestem na Humanie, teraz w wolnym czasie uczę się na maturę.
Pracuję na co dzień w sali zabaw i jestem studentką organizacji produkcji filmowej i telewizyjnej w szkole filmowej.